Lizowski, weź się wydrzyj.
Nie słychać, nie wyłapuje tego mikrofon.
Wyżej pizdę na full, kurwa, głośno.
No ale mikrofon tego nie łapie.
Daj mi pogadać z swoją starą.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Przysięgam. Przysięgam ci. Nic głupiego nie było.
Kurwa! Kurwa! Do końca.
Kurwa, niesamowite!
Nie wychodzisz dzisiaj nigdzie?
Na walki idę.
Na co idziesz?
Na walki.
O której?
Będę walczył w klatce. A będziesz się martwiła o mnie?
Ale ty będziesz walczył w klatce?
No.
Jaja se robisz.
Nie, naprawdę.
Ty będziesz walczył w klatce?
No nie mogę, nie mogę, chciałem być. Nie no, idziemy się ścigać na motorach.
Ej, miałem takie coś z sali od geografii, takie coś, o. Takie, co on ma z tyłu.
Mapę.
<laughs>
To się młodziutki nazywa mapa. Pojebane, że w sali od geografii akurat.
Ale mi chodziło o takie, że dokładnie taką samą.
<laughs> No tak, ja mam inną mapę. Ty jesteś głupi, naprawdę.
Dobra, jesteś porwany.
No zasłoń mnie, zasłoń mnie, zasłoń mnie, za mnie jest Banti, no! Dobrze.
No zasłoniłem cię, debilu.
Dobra, spierdalaj, gin śmieć jebany.
Dobra.
Kurwa, śmiechówka, kurwa, bliżej niż dalej, naprawdę.
Co, kurwa?
Co?
Co ty wpierdalasz? Jajecznicę z brokułami, z kalafiorem i z marchewką?
No.
Ja pierdolę, chyba nigdy nie słyszałem obrzydliwszego, kurwa, jedzenia, nie?
Zajebiste jest.
Jak z brokułami, kurwa, z kalafiorem jajecznicę? Ja pierdolę, jaki parch, kurwa, jaki kurwa, jaka świnia, chłopie, ty jakby podać do obory, kurwa, tam jeszcze zmiksowane, kurwa, żelki, kurwa, i pomarańcze, to byś to wpierdolił. Ja pierdolę. Fuj, kurwa, chyba w życiu nie słyszałem bardziej obrzydliwego przepisu, kurwa, na jajecznicę, nie? Ja pierdolę, chyba nigdy nie słyszałem w ogóle przepisu bardziej na jajko, kurwa, obrzydliwego. No, kurwa, to cały brokuł chyba poleciał gardło.
Ja powiem, ja sobie tylko wyobrażam, jak ty szukałeś czcionki i znalazłeś tą, nie?
Tekstowo, tekstowo.
I mówisz, kurwa,
To jest to!
<laughs> mamy to. Lepiej nie będzie.
To jest to!
Eureka. O to?
Ja wiem, że rozwalone, ale modne są.
Powiedz, że zajęty jesteś.
Obciąć takie 3/4 po domu? Czarnymi, co tam leżą na koszu.
Ja pierdolę, gówno. Tą nutkę, stary.
Nie wiem. Nie wiem.
Słuchaj tego.
Sprzątnij proszę to.
No w kulę.
Dobra.
O, takie masz dać, kurwa, na ten spell.
A to kurwa. Fuck!
Ja pierdolę!
Zajebane to? No i zajebiście, renderuję to. Słuchasz?
Ty trolujesz, no, słucham.
To jest to.
Zostaję ambasadorem od razu, bo...
Dobra, skaterownia, ogólne opinie. Ale kurwo jebana, nie tu opinia.
<laughs>
Jebany śmieciu. Tylko coś przejść na tej Polski, już mnie wkurwia.
Enter! Kiedy będzie przesilenie zimowe? Dobra, dobra.
Ty jesteś świadomy, kogo ty pytasz, kurwa? Ci mogę powiedzieć, kogo matkę jebałem, ale... <laughs> Nie, tak.
Ej, tutaj jest chłop tuż za drzwiami, jak coś. Strzelałeś w niego już, czy nie?
Dobra, poczekaj.
To za chwilę.
Nie, trzeba tak. O. Czekaj. Nie. Kurwa, nie! No! No jesteś jebnięty, kurwa! No kurwa, wkurwia już, no. Siemanko, co tam? <laughs> Halo?
Po co?
Jest tu kto? Halo? Spierdalajcie!
Kurwa. Jezus Maria, człowieku.
Ja mam dwie apteczki, bezpiecznik, cegłę.
Ktoś tu biegnie, kurwa. Kurwa!
O! Śmieli temy, kurwa.
Mam apteczkę. O kurde.
Synu jebany.
<laughs> Głośniej, głośniej.
No, halo?
Dawaj tu. O kurde, dalej biegnie. <laughs>
Nie ma już, nie ma gdzie, kurwa! Spierdalaj! Kurwa! To nie ma wyjścia, kurwa!
O.
Się boję.
Za ścianą jakiś, OG Russell.
Ty, on kurwa z sufitu! Z sufitu!
<laughs>
E!
Panie duchu!
Halo!
Panie duchu!
Halo!
Ja spierdalam stąd.
Panie duchu! Pipa, pipa, para, papa.
Idzie, idzie, idzie.
Lewo.
Kurwa! Skurwysyn, no.
No to tam był kosz, to zaśpiewa.
Przecież jak go słyszałem, kurwa, jakieś głupie kurwa teksty, ale zaraz kurwa dzida.
No tam był kosz, to musiałem zaśpiewać Oki to eksportowy towar. Oki to eksportowy towar! No pojebała was, kurwa!
Ja pierdolę!
Na spokojnie, na spokojnie.
Dobra, tu nie byliśmy. Otwieraj to, kurwa. Otwieraj.
Nie, kurwa! Kurwa!
No co jest, no?
Kurwa debilu jebany, no kurwa pierdolę! Rozdychaj, śmieciu.
Pomóż mi, goni mnie! Walnij go!
Drugie piętro.
Już padliście?
Na chuj otwierałeś tą mordę! Tą mordę żeś otworzył, kurwa, ty cwelu jeba. No odsuń się, kurwa, ty.
Skaterowski, klikaj!
Kurwa debilu. <laughs> Ale zamknij pizdę, bo nas złapie, kurwa. Na spokojnie, na spokojnie.
Mamo, nie teraz!
Zamknij mordę. <laughs> Ja pierdolę, zamknij pizdę.
Radio bierzcie. Kurde! Co to jest?
Uciekaj.
1.
-1.
10.
Karta sieciowa LAN gigabitowa.
Starożytni Majowie mieszkający na przedmieściach Wejherowa opatentowali wtedy niezależne wejście User Optical Power, które dzisiaj w 2021 wieku można określić na niebagatela 75 miliardów kolumbijskich kun.
7K. Do przodu.
Karate twoja stara ćwiczy?
Zostało jeszcze kawałek, kur...
Słuchaj, była taka scena.
Już poczekaj, poczekaj, bo mam myśl w głowie i muszę zapisać.
Bo Gris siedzi, ogląda jakieś klipy stare i Gris siedzi i robi tak. A to mówisz do niego, co ty robisz? On pije mleczko. A to mówisz do niego z cyca? A on mówi od krowy. A ty tak siedzisz tak. <laughs> A, nie będę ci matki tyra.
Dobra, zgodnie z przeciekami powinna być tu masa ludzi.
<laughs> Zgodnie z jakimi przeciekami, kurwa?
<laughs> Zamknij mordę.
Ale przeciek, ty. Kurwa, przeciek.
Kurwa, debilu, jebany grubasie, każesz mi nagrywać, kurwa. Zamknij ten pysk w ogóle.
Ale kurwa, ale przeciekło tam, kurwa.
Każesz mi nagle nagrywać jakieś gówno jebane, no.
Według przecieków, kurwa, w GTA 6 będzie grało dużo ludzi, kurwa.
Kurwa, mogę tam cokolwiek powiedzieć, taka stara jest taka.
To kliknij, żeby biec, a nie,
Chyba gdzieś.
O, daj,
Boże, jaki beginner.
Nie, tu nie.
autobieganie.
Tu chyba gdzieś, Wiktor. O, tu chyba, tu.
I autokamerę.
Ale Michał, ale zrób, dobij ten 2-5, miał konia przynajmniej do przemieszczania się, a ty z
Ale, no ale weź te, no weź tego konia.
No dobra, no dobra, chcę tylko
buta idziesz.
Dajcie mu
Janki.
Zrób tego
grać.
Mordy, ja butyk nie mam, chcę Janki za misję odebrać jakieś, kurwa, daj mi.
konia. <laughs> Weź te...
Skąd ja mam mieć pieniądze do chuja? Oto ciasto ryżowe,
Zrób,
<laughs>
proszę.
zrób tego konia.
Masz ciasto. Zobacz, widzisz to?
No 10 koło.
10K dostałem i jeszcze kurwa expa.
Dobra, idź kup boty, idź kup
Ale
Money
boty.
konia,
maker.
I mam pół
jak
Nie
poziomu, zobacz,
Młody
pierdol, kup
zrobisz, to będziesz
mordo, już mam pół
biznesmen.
szybciej robił
Młody
poziomu,
boty i
misję, jak będziesz miał
260
dzięki, dzięki,
tego
biznesmen.
kurwa, zajebiście się
6 małpa.
konia, no ja
słucha, kurwa, ja
What I'm doing making
nie wiem, dla mnie to jest dosyć
zarapuję coś, ja tak kozaki
money. What
logiczne,
totalnie,
I'm doing
no.
ja sobie
making money.
<laughs> A, no, muszę zawiązać but.
popisuję, kurwa, na styście. Hej Martin.
Co tam?
No nic, graliśmy sobie, skończyliśmy grać i zaraz bijam na Far Cry'a, co? I oglądam jakiś odcinek z Netina jeszcze.
A, bo ty masz wolne jutro, kurwa.
No wow.
Ach, muszę sobie odpalić gierkę, bo nie mogę myśleć o jedzeniu. Ja tam pizzę opierdolił. Ale ja akurat mam
A coś tak, bo jesteś taki głodny bardzo?
tyle szczęścia, że ja mam ochotę, nie?
Nie masz ochoty. Nie no, ale ty co ty miał się wpychać?
No.
Ja myślę, że jakbym ci teraz przyniósł taką wielką pizzę Dominosa, to byś taki jeden kawałek, pół jednego kawałka spróbowania wziął. A spróbowanie byś zjadł.
Ja bym sam opierdolił.
To byś to opierdolił, ale wmusiłbyś siebie, tak?
No kurwa, taką pizzę dobrą.
Boże, jakie to by była katorga, kurwa.
Nie powiększa się.
Area success, że...
Te bufy, że są większe, tak? Że jak musimy w nich być, tak?
Ale ja ci właśnie chcę powiedzieć, na chuj mi przerywasz?
To rozumiem.
Po co ty mi przerywasz?
No bo chcę wyprzedzić, żeby wiedzieć, czy mam rację.
Nie, nie masz racji. Pasuje ci to?
No to proszę bardzo.
Zwiększa ci, jak atakujesz, na przykład strzelasz Jinx, to te strzały są po prostu większe, kurwa.
A wiedziałem.
No ale...
Gryzowski.
Co?
Kowski jest boomerem, czy nie?
To nie na teraz, rozmowa młodziutko.
<laughs>
<laughs> Właśnie mu przykro będzie.
Kto? Kto?
Nie, taki jeden, taki jeden.
No ty jesteś jebnięty, że jak rozpierdolek szmatę. Jesteś kurwa głupi, ty nie masz w ogóle pojęcia o tej grze, kurwa. Zerowe pojęcie, naprawdę.
Okej.
Zobacz, jak mu przypierdolę, nie?
No ale gówno, zesrasz się, no.
No, kurwa, to otwierałem oczy.
A to idź, pokaż.
A ty jesteś kurwą, ty jesteś takim trolem jebanym, tylko żeby mi nie udowodnić racji, nie?
Przecież kurwa zajebałem ten kombo, zamknij pizdę.
No całe kompo razem z podmianką, kurwa, idealnie w WSeta, ty kurwa cwel, co jebana w kopierdolona.
Nie kliknąłem podmianki, ty jesteś pierdolnięty, kurwa?
To ty kurwa robię, kurwa, nagrywam ekran, ty
Ja bym na początku walki zmylił, nie? Ciągle bym walił prawą, nie? I kurwa, jakbym się nagle uaktywnił, chłopie, zmiana pozycji i nagle kurwa surprise, nie? Surprise motherfucker, kurwa. Zobacz, co ona potrafi. Dwa razy mocniej, kurwa. Tamta wydawała się mocna.
Kurwa, ale mi zajebał, ale to z prawej, pewnie jest praworęczny. A ty mówisz do niego ty. Co? Co? Jestem leworęczny.
WTF, ja mam szczęście.
A on tak.
O, kurwa, gorąco, no zrobisz coś?
Kurwa, jesteśmy w lobby, się już przypierdalasz, że nic nie robię.
Dobra, Wiktor, to dostajesz 5 koła miesięcznie, ale musisz raz w tygodniu obejrzeć, jak się
Przerwało się, przerwało, ruchają, ale kto? Kto kogo?
twoi starzy.
Kto? Kto się rucha?
Nie tych szczegółów, a nie wiem, czy podpisywać.
No i ty też to widzisz?
Tak.
Co, mikro ci się popsuło?
Nie.
Kurwa.
Ja się nie odzywam. Zostaw ten mikrofon, nie zmieniaj go.
Będę musiał cię wykorzystać.
Nie?
Będziesz musiał, kurwa, tak, będę ci gadał, co masz mówić, ja to nagram, kurwa, i rzucę na film, dzięki.
Seksualnie?
<laughs>
<laughs> Spytaliśmy losowego przechodnia, co myśli o nowym update'cie do Metin End 2009.
Gdzie ty czytasz?
Jakieś gówno jebane. <laughs> No, że ty tak mówisz w tym filmiku.
Co?
Ja pierdolę, to było takie śmieszne, szkoda, że nic nie zrozumiałeś.
Ale co? Co tam, frajer?
Kurwa.
Co tam, frajer?
Szkoda mi cię naprawdę, tak mi cię szkoda.
Loda robisz, rucham cię, kurwa. Ale nie mrugaj, proszę cię, nie mrugaj.
A dobrze, dobrze.
Nie, Marcin, co się dzieje?
No nie wiem, ty mi powiedz.
Marcin, co się dzieje?
Ty mi powiedz.
Marcin, co się dzieje?
Ty mi powiedz. Co się dzieje? Ty, Wiktor, co się dzieje? Wiktor. Halo, Wiktor, co się dzieje? Halo. Co się dzieje? Szukałem drewniana cały czas, ale w sumie to wyjebane. Chociaż może. O, gitara.
No.
No, będzie. On tu zapaliłeczki cały czas, on jest przyjebany ten koleś, nie? Dobra. Debil?
Chcę wizję zobaczyć, gdzie jesteś.
No i co, kurwa? Nie ograłeś, kurwa, gruby. No weź, zabij go już, no.
Zajebiście, kurwa, a ci dupsko wylizał normalnie.
Nie, proszę, ja mam 12 lat.
Fucking smurf, zobacz, zobacz.
<laughs>
Dobra.
Wcześniej działała normalnie.
O kurwa! O kurwa. Ej, co jest kurwa? Co?
Chcesz radę, czy mam podejść?
Mam sobie radę.
<laughs>
Coś?
No zostaw mnie, kurwa, szmato, kurwa, no. I ten będzie skakał jeszcze.
XD. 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 XD.
Umierasz, kurwa. Umierasz! No chyba se, kurwa, kpisz.
Tu poszła, ty jesteś debilem. To miasto kocha, no!
Ja, ale jesteś cwelem je.
Jestem kurwa szefem jebanym.
Skąd pan dzwoni? Z Pitulic. Tam gdzie jeden dom i siedem ulic.
Po garaż ogrodowy! Dzwonię po garaż ogrodowy!
Skąd Pitulic? Pan jest chory? Nie! Dobra, Dariusa trzeba zabić pierw. Woli ma na ciebie pełno rezistów, nie bij go. Bij tylko Dariusa.
Pełno rezistów, ja nie mogę, jeden item. <laughs> Pełno rezistów.
No dwa itemy, kurwa, śmieciu jebany. To kurwa trzy itemy ma na rezisty, kiedy już pierdolisz do mnie głupiego, kurwa.
Kto? Volibear? Ty jesteś pierdolnięta?
No trzy itemy ma, kurwa, Merkury, człowieku, kurwa, Demon Kinga.
Merkury, Merkury to buty, kurwa.
Demon Kinga i Spirit Visage'a, kurwa, zamknij pizdę.
Upsi! <laughs>
Dobra, ten już padł. Dobra. No, trzymaj go na slowku. O kurwa, o kurwa.
Ale pleja, ty, ale pleja, kurwa.
<laughs> Kurwa, nie trafiłem. No padnę. No i co? I co, było być kurwa tankiem? Przypierdolę, kurwa. No zamknij się pizdę do mnie! <laughs> Ja pierdolę, kurwa.
To pies. Kurwa, jaki atak speed, kurwa.
No zaraz zajebie komuś, nie?
O kurwa, on hit effect? Wiki, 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 wiki. Mhm.
No biją! No biją!
Tu sobie weź to.
To jest loda se wej.
Za późno. Ugryzłem go. W czoło.
O kurwa!
Przyszybował w ścianę, nie mogę!
Ej, kurwa! Daj mi killa, daj mi killa.
Ja chcę.
No kurwa.
Ty i tak sobie poradzisz na midzie. <laughs> Ale frajer pompka. Ale ja dam exhausta, czyli tak jakby normalnie bym odpalił ghosta, bo i tak będę szybszy od nich, po prostu oni będą wolniejsi.
Jest, dobrze jest, no Zeda super aktor.
<laughs> O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja pierdolę. O! Nie mogę.
Oni to się kurwa, oni to się kurwa <laughs> nadają. Ci powiem, tylko do spierdalania.
<laughs>
No zobacz, kurwa.
Ja pierdolę!
Every night!
Every night! Give it, get it,
Nie wie. You can't 1v1, haha, lika, coś tam, kurwa, co spierdoli ta zała i tak przegra tą grę. No, ja zaraz tym będę tak puszował, kurwa, te towery, że aż im się, kurwa, gówno w dupie cofną do ryja. <laughs> Ale freestyle.
To był kurwa najlepszy dzień w moim życiu, nie wiem, jakby to był taki telefon. Nowy pan co? Wygrał pan losowanie. Za 2 tygodnie proszę się stawić do Warszawy, ten adres. No, ja nic nie zamawiałem, się rozłączyłem. No kurwa, weź tu podejdź, że przecież trzeci raz jest na tym midzie, kurwa.
No jo, będę teleportował się.
Co ty kurwa powiedziesz do mnie?
<laughs> Nie pamiętam.
<laughs> Szmata jebana, ty jesteś tej Ahri kurwa na topie wtedy? No ona naprawdę depowała.
<laughs> Co?
Szmato jebana kurwa. Też ci wypomnę, ty dziwko.
Ale nie pamiętam, co ja powiedziałem.
Pierdolona. No, dobra. Ta.
No co ja powiedziałem, kurwa?
Może tepował kurwa sobie, teleportował się.
A, no co, ja mam się teleportować do ciebie? Na topie byłem.
Paweł, po co tu siedzisz na wyciszeniu? Co ty tam robisz? Co on powiedział?
Łowię ryby w terrarii.
Paweł, potwierdzasz, że to powiedziałeś?
<laughs> Już wyczerpałeś limit słów Pawła na dzisiaj. <laughs>
Kurwa, muszę premium <laughs> kupić. Paweł Gold. <laughs> Chciałbym mieć Paweł Gold. <laughs> Może zdania składać nawet do mnie.
No nawet nie dodżułem, jest taki kurwa słaby ten koleś, no ja pierdolę. Ale wydymałem go jak kurwa. <laughs> Powiesz mi, dlaczego jesteś taki?
Ale... No, dla jakich? <laughs> Takich?
No powiedz mi, kurwa, no błagam cię, no, bo to jest takie kurwa głupie.
Masz jak? Czemu ona jest taka słaba? Czemu ona jest taka słaba?
Dlaczego znowu jest kurwa ten case, w którym ty kurwa się wypierdalasz jak debil jebany, no.
Piździe mam. Piździe mam. Bo nikt mi nie pomaga. Całą grę nikt mi nie pomaga, kurwa.
Ale to wcale
Idę tym topem, ale to nie...
nie usprawiedliwia, ale to nie usprawiedliwia, to nie...
Ale to jesteście słabi, bo ja idę tym topem i do mnie przychodzą w trójkę i czemu wy przegrywacie te fajty, grając, kurwa, nie rozumiem. A.
No przecież kurwa, to ku mnie nie dotknęło, no przecież kilometr od tej kurwy. Ale się kurzyło za nim.
<laughs>
Ja stara, aż kurwa zęby zajebiste.
Robisz lola?
Ja nie, twoja stara robi.
Twoja nie robi?
Każda kiedyś robiła.
<laughs> Twoja no.
Faker film dokumentalny? O kurwa, oglądamy? Ty.
No, masz na zero?
Przypisałem. Ja mam. Ale zakładam, że ty nie masz.
No, mam. 3, 4.
<laughs> No my?
No ja gram, gościu.
No to nie obchodzi, kurwa, odpalaj to na zero.
No dobra, mam.
Dobra, 3, 4.
Tak zajęło.
No kurwa, co ty gadasz?
<laughs>
Ale fryc, co?
O, no.
Trafiłem?
<laughs>
I have sacrificed.
No, kurwa, na dwa baty zrobić, to ty kurwa pierdala szajs.
Nie wiem, czaisz, skaterowski to całe życie jest gustowany, coś gada.
Bo Widziałeś?
<laughs>
<laughs>
Kurwa, na glebę, na glebę! Profesjonalista. Gaśnica, kawałek z ziemią. Na chuja zbieram takie gówno. Wkrętak udarowy, lornetka, młotek, <laughs> zacisk hydrauliczny. Kurwa, ja nakradłem tych rzeczy, <laughs> myślałem, że coś warte będzie. Klucz płaski, garnek, dłuto, biurkowa cyfranka, komora blendera, taśma próżniowa, zbiornik fajki wodnej, zaciskarka, dzbanek, kubek do kawy, kubek do kawy firmy Nowa Galactic, <laughs> obwód drukowy, roślina, papier toaletowy, termos, miska, dozownik mydła, kostka, lewy kapeć, miska, notatnik, otwarty pojemnik, pokrywa do garnka, prawy kapeć, kuchenny zaparzacz do herbaty, młynek, nóż, stalowy widelec, talerz, długopis, notatnik papierowy, samolocik, pisak.